Hej, witajcie i dzisiaj gramy w taki świat śmiertelny. No. I ludzie, ratujcie mnie. Proszę. Jestem poza ziemią. Ludzie, ratujcie, jestem w kosmosie. Ludzie, zostawcie teraz w tym momencie łapkę w górę. Jak chcecie się dowiedzieć, co zaraz się stanie może. I to może. Zostawcie teraz pod tym filmem łapkę w górę. Oczywiście nie w dół. No tak. I subskrypcję. Tak. Wbijajcie na mój kanał. Oglądajcie moje filmiki. Tak. I dzisiaj jesteśmy tutaj w takiej mapce, kurde. Jesteśmy w kosmosie, chyba widzicie mnie, kurde. Mogę sobie tutaj nawet polecieć w kosmosie. Gram na kreatywie. W ogóle, jak widzicie, jestem w kosmosie. Tutaj jest księżyc, a słońca nie widać. Pewnie gdzieś jest ukryte, się ukryło przed nami. Ale jesteśmy kompletnie w kosmosie, ludzie. I ja w to kompletnie nie wierzę. Ja myślałem, że czegoś takiego nie ma w Minecrafcie na Pocket Edition. Ale da się być na kosmosie. Czego sobie tu na Xboxie i na PlayStation nie da się być w kosmosie, to się da tylko na komputerze i na tablecie, czy tam na telefonie. Więc ludzie, subskrybujcie mój kanał, komentujcie. Jak chcecie nowy zostawcie łapkę w górę. Mówię jak do was jakby MWK chyba. Powiedzcie, czy do was mówię jak MWK, ludzie. Okej? Powiedzcie, czy mówię jak MWK do was, że zostawcie taką fajną łapeczkę w górę. Powiedzcie, czy mówię do was tak samo jak on. Dobra. Zmień teraz na survivala. Zmień teraz. Jakby coś nic nie słyszeliście. Jak w ogóle coś słyszeliście, to nic. Tak, nic. Jakby coś tutaj na moim tablecie, jak patrzę na swój tablet. O kurde, serwer mnie ukryło, no i fajnie. A jeszcze raz musimy dołączyć, bo coś się działo, stało ze serwerem. No nie mogę dołączyć. A czekamy. O, lol. Dobra, tego Minecrafta nam tutaj kliknę, który mi się właśnie zbagował. Dobra, 2 minuty, 3 minuty się nagrywa odcineczek. To nawet bardzo długo i o, mamy już ten serwerek.
O kurde, o znów w kosmosie jestem. O kurde. Gdzie ja jestem? Ojej. Co to jest? O, co to jest? O, dzień dobry.
Co pan chce?
Gdzie ja w ogóle jestem?
W sklepiku.
To jest sklep?
No.
Ale w ogóle gdzie ja jestem? Co to jest za mapa?
To jest mapa survival.
No widzę, że jest na survival, proszę pani.
Trzeba sobie samemu domek zrobić. Co pan chce?
No nie widzę tu nic, tylko nic nie widzę. To jest normalny survival i się dostaje tutaj itemki, tylko że się jest na płaskim świecie?
Panu dam każę. Jesteś pierwszy raz?
No tak, dopiero co to zaczęłam. O, skrzyneczka.
No dobra. Nie grzebać.
No jak widzę, tutaj się chowa pieniądze do tej skrzynki. Chyba, bo jest taka tutaj taka oznaczona, tak wolno powiedzieć. Ta skrzynka jest oznaczona. O, dwie, o kurde. <laughs> Ziemią mnie zatkała. <laughs> A tu dwie dziurki. Ciekawe. To wygląda trochę jak tutaj jeszcze dodam, mogę dodać buźkę, ale nie chce mi się.
Proszę pana otworzyć.
No.
Otwórz to po prostu. Otwórz to po prostu.
Znaczy? Tak?
Dobra, proszę pana. Dawam ci to.
Nic nie mam.
To.
Proszę pani, żeby rzucać, to trzeba wyżej głowę mieć. Tak wysoko. Jakbyś się patrzyła do sufitu. O, dziękuję. To to? 3 diaksy.
Dobra, jeszcze coś.
I 3 lemardziki. To wszystko? Nie, jeszcze to?
No.
3 węgle, okej.
Co pan chce? O, jeszcze coś, jeszcze coś!
O, co, proszę panią.
Jak przyszłeś do sklepu, to musisz coś kupić.
Oj, pani znów nie trafiła by sufit.
Naj.
By sufit trzeba! Patrzeć, pani znów nie wie nic. O, mam?
Ej! Proszę pana!
<laughs>
Proszę pana.
Ale fajnie być takim.
Proszę pana, chce pan domek?
Proszę pani, tak!
No to chodź do sklepu. Ej no.
<laughs> Ale to pani jest dziwne.
No dobra.
Ale tu pani...
Jaki domek chce?
Co to jest za ziemia? <laughs> O, ziemia.
Ej no.
Ziemia.
Co pan chce? Jaki koloru?
Tam jest ziemia.
Jakiego koloru pan chce domek?
Żółtego.
Żółtego? A dach?
Czerwonego. Nie, zielonego, zielonego jak jest.
No dobra. Jest.
Ile mam zapłacić?
Żółtego i czerwonego, tak?
No tak, ale ile mam zapłacić kasy?
7 złotych diaksów.
7 diaksów?
Nie, 2.
2 diaksy?
Dwa diaksy.
To ja tutaj schowam do pani skrzynki kasowej.
Dobra.
Proszę pani, niech pani musi się spojrzeć, bo przecież potem się coś stanie. A pani w ogóle gra na kreatywie, czy też na surwu?
No też już na służbu.
No to jak pani to zbuduje?
Dawam ci to, a jak zostanie, to mi daj.
Jak to pani zbuduje?
Dobra?
Dobra, tutaj pani schowałam pieniądze do tej skrzyni.
No.
Weź, niech sobie pani weźmie, bo jak ktoś ukradnie, no to będzie źle.
No ja chowam do skrzynki.
A mi się nie chce. A ja nie mam drzwi!
Zawsze robię.
Proszę pani, nie mam drzwi.
To
Czy dopiero potem dostanę?
dopiero potem, jak wyłączę grę, bo zapomniałam do skrzynek schować ich drzwi.
No to pani świat!
No,
Dobra, budujemy. Ile dał? Nie mało być to na... A no dobrze robię. Proszę pani, a mi chyba nie starcza. Jak nie starczy, to co?
to nic się nie stanie. Zrobię, dam ci troszeczkę wtedy. Nie wiesz?
Nie wiem, bo tu jestem początkującym. Nie tak, nie tak. Tutaj drzwiczki, o tu. Takie dwie drzwi będą niekiedy potrzebne. A u pani jest jedzenie, czy gramy na normalnym? Znaczy nie na normalnym, tylko na tym, na peacefulu.
Mam jedzenie.
Powiesz, że gramy na peacefulu.
Gram na Peacefulu, mam jedzenie.
A, to i tak nam się nie przyda, bo na peacefulu i tak nie ten.
Bo na Peacefulu nie ma potworów i nie trzeba jeść jedzonka.
Ale możemy już go nie jeść.
Nie da się przecież. To pani tutaj dużo nie wie o Minecrafcie?
Nie.
Pani w ogóle nie wie się trochę na tym Minecrafcie, co nie widzowie, ale dobra. Podłoga chyba czerwoną, bo tutaj zrobiłem czerwono i tak, tak. Okej. Jak ja tu się samemu buduję się, wykupuję bloki, jak normalnie, wykupuję się bloki i ładnie. Kurde, fajnie bym sobie o tak wziął. O, widzowie!
Zrobię do nas Zrobię do nas.
Dobra, widzowie, bo już za długo trwa odcinek. Widzowie, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pierwszy odcinek z prawdziwego życia. Kolejna część z prawdziwego życia, bo z tamtego serwera się wszystko popsuło, więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, subskrybujcie mój kanał, komentujcie i cześć, pa!